Cześć, ja jestem Kamil i witam was na kanale Kamil0 T V, a dziś kolejny odcinek z gry, która po polsku znaczy Droga dziewięćdziesiąt sześć. Z tego co widzę, jesteśmy gdzieś no w jednej dziesiątej. Zostało parę dni do dnia wyborów i nie wiem co to znaczy, ale zobaczymy. Do granicy mamy siedemset trzydzieści sześć kilometrów. No to zaczynajmy, bo wczoraj naprawdę było mega. I nie sądziłem, że tak ta gra mnie wciągnie. Już dwie, mamy dwie postacie tutaj odblokowane. Mamy po osiemnaście i dwadzieścia trzy procent, więc na pewno jeszcze coś się z nimi tutaj będzie działo. Choć te kilometry lecą tam naprawdę tak szybko, że nie sądzę, że dojazd do granicy będzie oznaczał koniec tej gry. No a gra jest naprawdę piękna.
Rain won't quit, will it, young blood?
Dobra, poznaliśmy Johna, jakiegoś tirowca.
I haven't been sleeping well lately.
Sprawdźmy, o co tutaj chodzi. Mhm. Czy jakaś ulotka. Ciekawe, czy będziemy mogli na kogoś za-, zagłosować tutaj. Porozmawiajmy z nim.
A lot of long nights on the road. That's the life I signed up for.
<laughs> Mam nadzieję, że nie zaśnie, więc zapytajmy go.
Oh, heck no. Mister Grizzly can't drive himself now, can he? Well, let's have a little chat. You start. Whoa. Hey now. No one touches my radio but me.
Dobra, sorry. Ciągle przy każdym widzę to samo pytanie, czy jak przekroczyć granicę i czy rady, ale naprawdę ni-, od nikogo nic nie uzyskuję. Więc może zapytajmy, jak nie traci energii w trasie, żeby nam, może nam coś doradzi.
Why do you ask?
Do tej pory nie wiem, co oznaczają te... Szczególnie to. Boję się tego naciskać, żeby nas nie wysadził. Więc dajmy może z czystej ciekawości. Albo... No dobra.
Yeah, right. Well, you gotta eat, drink, and get your rest.
kid. Can't stop the basics just 'cause you're on an adventure. You know what I mean?
No, czyli tak jak i wszyscy inni, nic się od nich nie do, od niego nie dowiemy. O, mogę otworzyć.
Found my tapes, huh? Each one comes with a ton of...
Posłuchamy potem.
Took one, did you? Well, just take care of it, all right?
No i dobra, dokąd my tego jedziemy? Dobra, on śpi. Ej, mordo. Mordo! Nic nie mogę zrobić.
Hey, hey now!
Dobra, może powiedzmy mu, żeby zjechał na bok.
God damn, this old lion's tired. Not necessary. Starting to feel better already. Yes, sir. And I know some breathing exercises to activate ninety-nine percent of the mind.
No jakoś mu już to nie wierzę, że zna takie ćwiczenie. Znaczy oddechy.
Good to go.
Mhm.
But you should rest. Need your energy on the road.
Boję się obracać, bo nie wiem, <laughs> czy znowu nie uśnie.
You got but you're in good hands.
No i co? I niby ja, że ma, ja, i mam, ja iść mam spać. Przy nim. No innego wyboru nie miałem, więc... Że tak powiem, zaufam mu. A ten dalej śpi. A pociągnę za klakson. Dobra, klakson go nie budzi. Ty, ale jak on kurwa skręca? No nic na niego nie działa. Kasetę może mu później. No też nie.
Oh! God damn!
Dobra, może go przestraszmy, może to mu coś da.
I guess we did, didn't we? But uh, you gotta get this cargo somewhere fast.
Spytajmy go, co wiezie. Nie chce odpowiedzieć.
Adult diapers.
Widać, że kłamie.
Don't make fun of me.
Spróbujmy poprowadzić.
You need to be covered in hair head to toe to drive Mister Grizzly. Only one solution. You gotta make me an Omen Vitality.
Nie wiem, o co chodzi.
I'll explain.
Sorry about the mess. I'm not the cleanest hombre.
O, możemy się tutaj rozejrzeć. Dobra. Jakaś gwiazdka, nie wiem, czy tu w ogóle są jakieś umiejętności. Szczerze mówiąc, ponaciskam teraz. No ale nic się nie dzieje, nie, nie chcę mu kraść pieniędzy. No
That's Connie, young blood. Beautiful, isn't she? Mind putting that back? That's a real valuable object. Pains me to say this, but Connie's no longer with us. She passed away ten years ago when the peak collapsed. Mm, that's how I lost these fingers, trying to get to her under the fallen rocks.
no właśnie zastanawiało mnie, dlaczego palców nie miał.
My whole arm. My whole life, you could say.
Trochę tak pomyślałem o tym, że może mu ucięli, bo coś ukradł czy coś.
She was the wind in my sails. And I'll miss her for the rest of my days.
No ale widocznie nie. Nie chcę kraść jedzenia ani bez sensu.
Really need that gun. I'm gonna look for some hard rock. Time to dispel the darkness.
Dobra, więc zobaczmy tylko. Fajna piosenka. No i nie mogę się ruszyć, nie mogę przejść tam, ani wrócić. Więc mogę albo ukraść jedzenie, albo ukraść pieniądze i nie chcę tego robić. No, muszę. Mm, dobra, dostaliśmy czterdzieści pięć dolarów chyba. Miałem trzy chyba.
Recipe should be on the front of the fridge.
No ale bez sensu. Jeszcze jedzenie.
Nice! You found the recipe. Most ingredients should be in the fridge.
Kurczę, tutaj to było. Czyli zrobiłem błąd. Żeńszeń, ogórek, ziarna kawy. Muszę to zapamiętać.
Cucumber should be up top.
Dobra. To co ja mam? To mam przesunąć. Dobra, wziąłem ogórka.
Check for the beans at the bottom.
Gdzie jest żeńszeń?
Go ahead and move those items to grab what you need.
Nie. To pewnie będzie to. Dobra. Udało się. Mamy, mamy kawę, no w sumie tak, w torebce co może być innego.
The ginseng should be somewhere back there.
Żeńszeń będzie gdzieś w kabinie. O Boże, o jest. Dobra, mamy.
Hell yeah! Good too! Woo! Those drums! Damn! Hey, my drink almost
Gorzej jak ogarnie to, że wzięliśmy mu pieniądze i jedzenie, bo...
Go on, sip, young lion.
Kurczę, no nie o to mi chodziło.
Hair on your mane.
Dobra.
Knew you'd like it. Keep the rest.
Mamy dodatkowe dwa życia. Znaczy dwa życia, dwa punkty wytrwałości, no, witalności. Dwa paski <laughs> energii, jeszcze inaczej.
Now, time to put the pedal to the metal. Welcome to ride with me further if you want. Your choice. Okay then, here we go.
Dobra, no to jedźmy i ciekawe, czy nas teraz zawiezie do jakiegoś obozu. Ej, no szesnaście kilometrów do granicy? Ciekawe, naprawdę. Ale teraz mamy trzynastego czerwca, czyli wybory już były. Bo tam było chyba dziewiątego czerwca. Trochę nie zrozumiałem. Więc na początku troszkę mi się pomyliło. Dobra. Jesteśmy przy jakimś obozie. Obozie, raczej dyskotece, tylko czemu on nas tu wysadził? Zobaczymy, co się będzie dziać.
If Sonya wants to party, Sonya pays.
I założę się, że te wszystkie pieniądze, które teraz
Jesus, Look, all Adam's saying is you shouldn't go in.
mu wziąłem, no to udamy pewnie na jakąś wejściówkę.
Doesn't have to be here.
Nie wiem, może... Dobra, no, dajmy tak, żebyśmy, że niby powiemy, że wiemy, kim ona jest, może wtedy nas puszczą.
This is a party for important people only, sweet pea. Which is why Adam can't go in.
Oh, she burned you there.
Damy, ale lipa.
Now, I'm going in. Oh, and the kid is coming with me.
O kurczę.
What?
Pomyliłem.
She's my girlfriend. Come on, kid.
Chciałem nacisnąć, że prosi, żeby wejść, no ale i tak weszliśmy.
Uh-uh, Broseph. Like Sonya said, Gotta be famous.
Kid, keep an eye on her for me. There's a psycho after her.
No, powiem, że ludzi tutaj jest o, od groma.
Maybe there is, but you can't live your life in fear. Ah, that's a motto of mine.
Kurczę, nie wiem, bo nie wiem, czy ona brzmi inaczej, bo nie wiem. Dobra. Naciśnijmy to i zobaczymy, co odpowie.
Because on the news, I talk like this. When in reality, I talk like this. G N N thinks I sound smarter without the accent. B S if you ask me. Shoot.
Dobra. Znów jakieś rady, żeby przetrwać na trasie i to jest bez sensu, bo każdy nam odpowiada jakiś bezsens. Więc zapytałem może o policję, bo jesteśmy tak blisko granicy, że na pewno to zaraz się pojawi.
Just that Tyrak puts them there to catch teens on the run.
Spróbujmy teraz tak.
Careful now. That sounds like brigade talk. Now go on and enjoy yourself, sugar. We'll meet up later.
Kurczę, zobaczymy.
You got levers under the table.
Dobra, poszukajmy tu czegoś.
I know you do.
Hi, kid. Perhaps you'd like to play.
Girlfriend, nice to see you.
Nie wiem, czy dałem dobry wybór, bo zobaczymy, jakie to będzie miało konsekwencje potem. Mamy jakiś bar, może uda się tu coś napić. Czekajcie, kurwa, bo krzesło. Dobra, co mamy? Jedzenie, gdzieś dyszkę i picie szóste, sześć dolarów. Dobra, wypijmy, zobaczymy. Dało nam jedno, no ale dobra. Znów jakieś rady dla podróżniczki. A sp- kurczę, nie, dobra, dajmy, że dziwna ta impreza.
What do you mean? They're all big donors to Tyrak's campaign. He's throwing a big party for all of them ahead of his next election. Tyrak, what a great guy.
Pogubiłem się, bo albo ja źle zobaczyłem na początku i wydawało mi się, że wybory są dziewiątego albo dziewiętnastego, skoro teraz jest trzynasty. I <laughs> naprawdę nie wiem. Dobra, zobaczmy potem, jak, yy, no, jak po zakończeniu odcinka, bo nie wiem. Dobra, musimy na pewno znaleźć kogoś tutaj, żeby był ciekawy, bo nic się nie dzieje. Zobaczmy, co tu jest. Okej, czyli norma, tam w tamtym obozie też to było.
These people are donors to Tyrak.
Zapytajmy, czy nie będzie głosować, bo naprawdę nie wiemy, kim jest Tyrak, no choć sama nazwa Tyrak kojarzy mi się z tyranem. No ale...
Of course. Who else would I vote for? Lupe Flores? She's a dirty socialist.
Okej. Czyli znów nic nie wiemy.
What are you doing here?
Tu już byliśmy.
Yeah, what are you doing?
Dobra, zagrajmy. Nie wiem w co, ale...
This round is free, young lady. Okay, focus on the ball. Ready? Here we go.
Spróbujmy.
And you win.
No, patrzcie, widziałem.
See? It's simple.
You shuffled faster for me.
Another try, young lady? Oh, and you can place a bet, too.
Dobra, za dolara to czemu nie? Spróbujemy.
Excellent. If you win,
No, wygram całe dwa. Aha, możemy brać dziesięć. Nie wiem, jak teraz szybko to zrobi, ale zaryzykujmy.
whoa, I like that. Now don't take your eyes off the cup. Ready? Here we go.
Dobra. Musimy się skupić. Lecimy. O kurczę. Będzie prawy.
Incredible.
Patrzcie, mamy to. pięćdziesiąt dwa dolary.
Another round?
I'm gonna get in on this. Put a little bet down of my own.
The lady has spoken.
I shut the hell up. Shoot, left my wallet near the can. Get it for me, Lamb Chow?
Dobra, zajdziemy. Na pewno coś się tam wydarzy koło tego wychodka.
No, o jest. Dobra. To ten zabójca. No nie widać go teraz już tu. Kurczę, ciekawe o co, o co chodzi z tym zabójcą. Dobra. O co chodzi z tym facetem? A który tamten? Czy chodzi o...
What guy?
O właśnie.
So, like I said, I'm gonna put more dough down on the kid.
Ready? Here we go.
A to ja mam teraz zrobić? W lewym. No i super, wygrywam. Jeszcze trzydzieści, osiemdziesiąt dwa dolary. Będziemy mieli za co jeść.
I'm gonna put down some more. Jellybean here is a goddamn winner. I know it.
Yes, a real winner.
Look who's starting to sweat, sweet cheeks. Clown face here.
Dobra, na, na, dajmy, że może już czas skończyć. Mamy osiemdziesiąt dwa dolary i na pewno trochę za to zjemy. A boję się, że teraz będzie tak, że...
Stop when I tell you to stop.
Ready? Here we go.
No i chuj. Spróbujmy. O kurwa, już nie wiem. Dajmy lewy.
Oh, too bad.
No i dobra.
You were so close.
I'd like to make another bet.
You're sure?
You heard me. Shut up and play.
Ready?
Ale ją wkurwiłem.
Here we go.
Dobra, spróbujmy. Mamy na prawym. O, <laughs> no pewnie, pewnie. Nie wiem.
Oh no!
A miałem, myślałem nad środkowym.
So unfortunate.
Shut your mouth.
Just give me a second. I'll be right back.
You better! Honey Bunny and I ain't done yet.
No raczej nie będziemy już więcej grać, bo ja już nie widziałem nawet, gdzie on to przesunął.
Oh, Jesus, not again.
Powiedzmy jej, że jest w niebezpieczeństwie, bo jeśli naprawdę ten gościu był, żeby ją zabić.
Sweet cakes, I'm unbreakable. Don't worry. Honey, throw a rock and you'll hit one of my stalkers. You could be a stalker. Wait, are you a stalker?
Raczej oczywiście, że nie.
And that's exactly what a stalker would say. You know what? Get me a drink from the tent. Get one for yourself, too. You need to chill.
Dobra, no skoro jest takim cwaniakiem, to niech zostanie sama, skoro miałem wybór jej nie zostawiać. Lecimy po picie i... Dobra. Po picie polecimy w następnym odcinku. Yy, bo już ma dwadzieścia dwie minuty. Dzięki i zapraszam na następny odcinek. Bo jest na pewno co oglądać i myślę, że ta przygoda się rozwinie. A na pewno się rozwinie i sam nie wiem, co tutaj się wydarzy. Pozdro i do następnego.